Cześć, witam serdecznie w kolejnym odcinku. Ja nazywam się Magdalena Kwarciak-Guzowska, jestem psycholożką, dietetyczką i dzisiaj zajmiemy się tematem, który dotyka wielu z Was, czyli zajadaniem emocji. Zajadanie emocji to jest taki problem, który wiele osób zna z autopsji. Jedzenie staje się sposobem na rozładowanie emocji, na rozładowanie napięcia, czy stresu, czy nudy. W tym odcinku dowiesz się, jak sobie z tym radzić. Dlatego jeśli jeszcze tego nie robisz, koniecznie zasubskrybuj ten kanał, a jeżeli słuchasz podcastu, oceń ten podcast. Dzięki temu będę mogła dotrzeć z tymi treściami do szerszej grupy odbiorców. Jeśli masz wrażenie, że emocje rządzą Twoim apetytem, a każda próba odchudzania kończy się tylko i wyłącznie frustracją, koniecznie wysłuchaj tego odcinka. Zajadanie emocji to temat, który dotyka wielu ludzi, ale w szczególności dotyka bardzo wielu kobiet z ADHD. Czasem sięgamy po jedzenie nie z głodu, ale właśnie ze stresu, z frustracji, z nudy, a nawet ze zmęczenia albo z takiego poczucia przytłoczenia, że po prostu wszystkiego jest za dużo i wszystko bez sensu. No i dla kobiet z ADHD to podjadanie może stać się takim bardzo szybkim sposobem na regulację. Tylko że to nadmierne podjadanie prowadzi również bardzo często do frustracji, do poczucia winy, do obwiniania się, do takiego niezadowolenia z siebie. No i przede wszystkim do trudności z utrzymaniem masy ciała. Więc w tym odcinku pokażę Ci, skąd w ogóle bierze się ten mechanizm i jak możesz to zmienić. Zastanówmy się, dlaczego właściwie zajadamy emocje. Odczuwając jakąś trudną emocję, taką jak zazwyczaj jest właśnie złość, czy smutek, stres, nudę, my bardzo często mamy w sobie takie poczucie, że chcemy się pozbyć tej emocji. Nawet nazywamy te emocje negatywnymi emocjami. Prawda jest taka, że wszystkie emocje są nam potrzebne, ale my bardzo często chcemy ich nie czuć. Nie? Chcemy się od razu ich pozbyć, nie zastanawiając się nad tym, jaką one nam dają informację, czemu je w ogóle mamy, po co je mamy. Chcemy się ich pozbyć. No i prawdopodobnie kiedyś w życiu zauważyłaś, że jeżeli zjesz coś dobrego, na chwilę czujesz się lepiej. Więc zaczęłaś to powielać. I na ten moment sięganie po jedzenie, po coś dobrego jest dla Ciebie bardzo prostą i przede wszystkim łatwo dostępną metodą, żeby się ukoić. I ja się nie dziwię, bo jedzenie mamy wszędzie, mamy pod ręką, a jeżeli nawet nie mamy w domu, no to do sklepu mamy bardzo blisko. Takie czasy. Natomiast problem pojawia się wtedy, kiedy masz wrażenie, że to jedzenie rządzi Tobą, a nie są to Twoje świadome decyzje. No i w takich sytuacjach to jedzenie pełni rolę takiego emocjonalnego plasterka, które wydaje się, że pomaga, ale tak naprawdę pomaga na chwilę, a długoterminowo ma raczej więcej negatywnych efektów niż pozytywnych.
Co ciekawe, to emocjonalne jedzenie bardzo często zaczyna się już w dzieciństwie. Wtedy, kiedy jedzenie było nagrodą, na przykład lody za świadectwo z paskiem, albo kiedy było pocieszeniem, bo przegrałam jakieś zawody, albo z kimś się pokłóciłam, no to chodź, zjemy sobie coś dobrego z mamą. Albo bardzo często staje się też sposobem na zajęcie dziecka w trudnych chwilach. Dziecko płacze, dajmy mu jedzenie, uspokoi się, będzie czymś zajęte. Okej, fajnie, działa dla rodzica. Ale później to dziecko ma utrwalony schemat działania, który zazwyczaj jest dla niego problemem. I potem takie dziecko trafia na przykład do mnie na konsultacje indywidualne i uczy się, jak to odkręcić. Więc jeżeli Tobie zdarzyło się wpaść w takie schematy, albo zdarzyło się pocieszać kogoś jedzeniem, albo właśnie poczuć taką ulgę po zjedzeniu czegoś, to prawdopodobnie ten temat emocjonalnego jedzenia Cię dotyczy. I przyznam szczerze, że ja obecnie pracuję głównie z osobami dorosłymi, aczkolwiek stworzyłam też takie audiobajki dla malutkich dzieci, które już w dzieciństwie uczą zdrowych relacji z jedzeniem, więc jeżeli jesteś zainteresowana taką audiobajką, żeby swojemu dziecku puszczać do słuchania, to ja ją też dzisiaj podlinkuję tutaj w opisie. I teraz tak, dlaczego jest tak, że to kobiety z ADHD częściej zajadają emocje? Zarówno badania naukowe, jak i doświadczenia kobiet z ADHD pokazują, że właśnie zaburzenia łaknienia, w tym objadanie się, występują u nas dużo częściej niż w populacji ogólnej. Ogólnie ADHD zwiększa ryzyko impulsywnego jedzenia, sięgania po jedzenie w sytuacjach stresowych, regulacji napięcia właśnie poprzez jedzenie. No i dodatkowo kobiety często czują się przytłoczone ilością obowiązków, oczekiwaniami społecznymi czy takim perfekcjonizmem. I w takich warunkach trudno jest planować posiłki, robić zakupy, gotować i jeszcze odmawiać sobie jakichś tam smacznych przekąsek. Więc to, co występuje najczęściej u kobiet z ADHD, co sprawia, że one są bardziej podatne, to są przede wszystkim trudności z planowaniem, z przygotowywaniem posiłków. To są też problemy z odczytywaniem sygnałów głodu i sytości, skłonność do tej impulsywności i takiej potrzeby odczucia ulgi, no i chroniczny stres i przebodźcowanie. I to nie jest kwestia braku silnej woli, tylko to jest kwestia po prostu funkcjonowania Twojego mózgu. I powiem tak, kobiety częściej mają takie tendencje, ale te tendencje nie omijają również mężczyzn. Więc jeśli jesteś mężczyzną i słuchasz tego odcinka, to też może Ciebie dotyczyć i te strategie, o których opowiem, też będą dla Ciebie pomocne. Ale jak możemy przestać zajadać emocje? Przejście od takiego automatycznego sięgania po jedzenie do świadomych decyzji wymaga tak naprawdę kilku kroków. Pierwszym z kroków jest nauka rozpoznawania emocji. Ja bardzo często, kiedy na konsultacjach pytam, czemu poszłaś zjeść? Słyszę, bo miałam ochotę. Ale czemu?
No nie wiem, miałam ochotę. I na tym się zatrzymujemy. I to jest taki płytki poziom, natomiast istnieje też głębszy poziom, z którym my bardzo często nie mamy kontaktu, zwłaszcza jeżeli tego nie ćwiczymy, nie uczymy się, nie wiemy, jak się z tym poziomem skontaktować. A właśnie na tym poziomie znajduje się odpowiedź, która będzie w stanie nam pomóc zidentyfikować strategie działania, które będą skuteczne w Twoim konkretnym przypadku. Więc możesz już teraz zacząć próbować się zastanawiać, co właściwie czujesz, kiedy chcesz coś zjeść. Czy czujesz się głodna? Czy czujesz smutek? Czy czujesz złość? Czy czujesz zmęczenie? Czy czujesz przebodźcowanie? Czy czujesz pustkę, brak poczucia sensu? Co tam w Tobie jest? I naprawdę świadomość tych emocji jest pierwszym krokiem do przejęcia kontroli. Kiedy już to mamy, trzeba ustalić alternatywy. Czyli to nie jest tak, że wiem, że po prostu chcę zjeść, bo jestem zła, więc teraz sobie powiem, dobra, to ja nie jem, bo jestem zła, więc w zasadzie nie muszę jeść. I to wystarczy, bo to nie wystarczy i będziesz się męczyć. Znaczy, niektórym to wystarcza, ale to nie jest jakby rozwiązanie tej sytuacji, to nie sprawia, że wykształcasz sobie jakiś nowy automatyzm, tylko to jest taka faza, powiedzmy, przejściowa. Więc tutaj tak naprawdę strategie będą bardzo różne, w zależności właśnie od tego, jak to u Ciebie wygląda, co jest u Ciebie przyczyną. Czasami to będą takie proste rzeczy jak zaparzenie herbaty czy napicie się wody. I to są te wszystkie właśnie krążące w internecie porady, kiedy chce Ci się jeść, nie wiem, żuj gumę i tak dalej. I powiem tak, te porady czasami będą działać, tylko że one nie będą zawsze działać. I to nie jest tak, że jeżeli nie zadziała na Ciebie, to znaczy, że to nie zadziała na nikogo. Powiem więcej, czasami pewna strategia będzie działać u Ciebie, a innego dnia nie, dlatego że też te powody będą różne. One każdego dnia mogą się różnić u Ciebie. Dlatego wracamy do tego punktu pierwszego, czyli ta świadomość tych emocji, tego, co się z Tobą dzieje, jest taka kluczowa. No i kolejny bardzo ważny krok to jest takie świadome jedzenie, czyli zamiast po prostu zjeść bezmyślnie, zacznij się skupiać na tym, że jesz. Poczuj teksturę, poczuj smak, poczuj tą konsystencję, poczuj temperaturę posiłku. Zacznij zwracać uwagę na to, co jesz, a nie jedz scrollując telefon, żeby potem się zorientować, że nawet nie wiesz, że już nic nie ma na talerzu. No i co jeszcze może Ci pomóc, to są już takie bardziej zastępcze strategie, powiedzmy bardziej tymczasowe, zanim wypracujesz sobie takie prawdziwe, głębsze rozwiązanie. Natomiast to, co Ci może pomóc tak na już, to jest taki koszyk ratunkowy albo jakaś taka awaryjna <laughs> spiżarka w domu, czyli miej zawsze zdrowe jakieś gotowce w domu, czy jakieś takie półprodukty w swojej spiżarce, z których zrobisz szybki, zdrowy posiłek albo jakąś fajną przekąskę.
I jakby tutaj nie będę teraz się w to zagłębiać, bo o takim jedzeniu z gotowców będę opowiadała w następnym i jeszcze następnym odcinku, także po prostu zasubskrybuj i obejrzyj ten odcinek. Kolejna rzecz, która może się przydać, to jest takie menu właśnie awaryjne na lodówce, czyli propozycje 3-5 posiłków, które możesz po prostu zrobić, jak nie masz czasu na gotowanie, jak nie masz pomysłu, po prostu bierzesz, czytasz, robisz od razu i nie musisz się zastanawiać, co ja mogę zjeść, nie? Jak nie mamy pomysłu, to częściej sięgamy po jakieś na przykład słodycze. No i zadbaj też o jakieś takie swoje rytuały, o swoje ciało. Zadbaj o to, żeby na przykład zabierać siebie na 10-minutowy spacer każdego dnia. Być może jakieś uważne picie herbaty, czy kawy, czy wody, albo jakaś krótka medytacja pozwoli Ci się trochę skontaktować ze sobą, rozluźnić też jakieś napięcie i będzie Ci po prostu pomocne. No dobra, łatwiej powiedzieć niż zrobić, co nie? Wiem, zdaję sobie z tego sprawę. Ja Ci tutaj tak bardzo ogólnikowo opisałam cały proces i nad tym procesem tak naprawdę pracuję z klientkami 1 na 1 już od kilku dobrych lat. I ja osobiście mam tak dopracowane metody, które dają efekty w kilka tygodni. I szczerze mówiąc, sama zawsze jestem pod wrażeniem, jak szybko są u Was te zmiany i sama się mega, mega cieszę, bo to jest po prostu dla mnie coś takiego wow. Dlatego też to po prostu uwielbiam robić. Więc jeżeli czujesz taką potrzebę, że chcesz popracować, potrzebujesz wsparcia, to odezwij się, dołącz do albo programu grupowego Chudnę z głową, albo zapisz się na indywidualne konsultacje online i mogę Ci w tym po prostu pomóc, bo wiem, jak poprowadzić Cię za rączkę przez ten proces. No dobra, i teraz przejdźmy do kilku takich praktycznych ćwiczeń, do kilku praktycznych wskazówek, które możesz sobie wdrożyć od razu, żeby łatwiej Ci było przejąć tą kontrolę nad emocjonalnym jedzeniem. Pierwsza kwestia to są ćwiczenia oddechowe. Kiedy najdzie Cię ochota na jedzenie, możesz spróbować sobie wykonać jakieś ćwiczenia oddechowe, wykonać kilka takich głębokich wdechów, skontaktować się ze sobą, sprawdzić, co się dzieje i dać sobie chwilę na decyzję, czy na pewno chcesz to zrobić. Kolejna kwestia to jest taki dziennik emocji i prowadzenie takiego dziennika też będzie sprawiało, że będziesz mieć taką większą świadomość siebie, większą świadomość swoich emocji, rozpoznasz jakieś schematy, w których funkcjonujesz. Bardzo ciekawe wnioski można na podstawie takiego dziennika wyciągnąć o sobie. No i kolejna kwestia to jest codzienna praktyka uważności, czyli mindfulness. Nawet te kilka minut dziennie to jest po prostu złoto. To jest złoto. Jak masz zrobić tylko jedną rzecz, to polecam właśnie praktykę uważności. Takie nagrane praktyki znajdziesz też w strefie ADHD na mojej platformie. Natomiast możesz oczywiście robić to też na własną rękę, ale powiem szczerze, że jest na początku trudniej robić to samodzielnie, bo człowiek łatwo odpływa myślami, już wiadomo jak w ADHD, myśli gonią, niczym chomik w kołowrotku, Więc takie prowadzone praktyki są dużo, dużo prostsze. No i ostatnia kwestia to jest też planowanie posiłków. Nie musisz rozpisywać dokładnie całego menu na cały tydzień, ale chociaż miej pomysł na to, co będziesz jeść danego dnia. Bo jak będziesz mieć plan działania, to łatwiej będzie Ci uniknąć takich impulsywnych decyzji, które mogą się pojawić nagle w wyniku czegoś, co się dzieje. Chciałabym też usłyszeć od Was, jak to w ogóle wygląda, jakie emocje najczęściej skłaniają Cię do tego, żeby sięgnąć po jedzenie. Możesz mi napisać w komentarzu albo w wiadomości na Instagramie, chętnie, chętnie się tego dowiem. No i pytanie, jakie techniki radzenia sobie ze stresem na ten moment masz? Czy w ogóle jakieś masz? Czy kiedykolwiek się nad tym zastanawiałaś? Podziel się swoimi doświadczeniami. Na pewno takie komentarze będą bardzo wartościowe dla osób, które mają podobny problem. I teraz tak, zmierzając już ku końcowi, jeśli zmagasz się z emocjonalnym jedzeniem, mam kilka takich propozycji, które mogą Ci ułatwić tę sprawę. Pierwsza rzecz to jest bezpłatny e-book Jak przestać zajadać emocje. Pobierzesz go na mojej stronie, wrzucam też link tutaj w opisie. Po drugie, możesz skorzystać z konsultacji psychodietetycznych, psychologicznych online, na których pomogę Ci właśnie zidentyfikować te Twoje schematy, w których funkcjonujesz, te Twoje automatyzmy. Przyjrzymy się pod lupką tym wszystkim sytuacjom, w których zazwyczaj na początku odpowiedź brzmi, no nie wiem, po prostu mam ochotę zjeść. I znajdziemy rozwiązania dopasowane do Ciebie. A jeżeli wolisz, dołącz do programu grupowego Chudnę z głową. Zapisy do tego programu są uruchamiane co jakiś czas, także też koniecznie obserwuj mnie na Instagramie. Profil ADHD-owy to diagnoza.adhd, profil bardziej żywieniowy magda.vita przez V. I na zakończenie chciałam Ci jeszcze powiedzieć, że jeśli jesteś kobietą z ADHD i czujesz, że nie masz kontroli nad swoim jedzeniem, to naprawdę nie jest Twoja wina. I Twój mózg potrzebuje strategii, a nie karania siebie. I zamiast kolejnej diety postaw na takie neurożyczliwe wsparcie i na proste strategie, które działają w realnym życiu. Bo właśnie od tego może się zacząć prawdziwa zmiana. Zajadanie emocji naprawdę nie musi Cię kontrolować. I im lepiej będziesz rozumieć siebie, tym łatwiej będzie Ci zbudować zdrową relację z jedzeniem. Dzięki za wysłuchanie tego odcinka i jeżeli było w nim coś wartościowego, to podeślij go jednej znajomej, której być może ta treść też się przyda. A jeśli jeszcze nie subskrybujesz tego kanału, to koniecznie kliknij, zostań ze mną najdłużej i do usłyszenia w kolejnym odcinku.